When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.
Cześć wszystkim, z tej strony Kamil z kanału Encyklopedia Kryptowalut. Ostatnio wspomniałem Wam o forum, jakim jest four chan, o forum, jakim jest Reddit, do znajdywania tam rodzynków, które mogą w krótszym lub troszkę dłuższym czasie urosnąć o ładny procent. Pokazywałem Wam przykłady akurat na miniaturce kryptowaluty Theta oraz kryptowaluty dwa K, chyba tak? Tak, z tego co pamiętam, które w bardzo krótkim czasie przez pompowanie, jakby przez four chan i tak dalej, urosło kilkaset procent. Takiej okazji, tak jak mówię, jest trochę. W ciągu miesiąca kilka takich rodzynków można wyłapać. Codziennie można wyłapać mniejsze lub większe pompki, w zależności od tego, no, jak akurat dane grupy stwierdzą, że będą chciały podpompować daną kryptowalutę. Ja w ciągu ostatnich dwóch dni załapałem się na dwie takie pompki. Jedna dała mi dwadzieścia chyba jeden procent zarobić, druga trzydzieści trzy, trzydzieści cztery procent. Oczywiście nie wchodzę tam kwotą dwudziestu tysięcy dolarów. Tam wchodzicie kwotami bardzo małymi. Zacząłem od dygresji, ale okej. Wchodzicie bardzo małymi kwotami, na przykład jednym ethereum, dwa ethereum to jest max. Dlaczego? O tym Wam po części dzisiaj powiem na przykładzie giełdy Uniswap. Wiem, że dużo osób ma problemy z tą giełdą. Z giełdą, no, no tak, to jest giełda w jakiś sposób. Natomiast chcę Wam wytłumaczyć pod kątem właśnie tych problemów, ko-, pod kątem typowej użyteczności, jak posługiwać się tym oprogramowaniem. Nie będę tu mówił o wspaniałych zaletach tej giełdy, o tym, jak możecie być poolem, czyli jak możecie dodawać płynność do tej giełdy i na tym zarabiać lub tracić, bo nie zawsze się na tym zarabia. Dzisiaj porozmawiamy sobie czysto użytecznie, czysto jak na tym zarabiać, jak z tego korzystać, jakie problemy możecie napotkać i jak tych problemów unikać. Parę sztuczek od osoby, która po prostu już z tego jakiś czas korzysta i wie, na co sam się nadziałem, wie, na co nadziewają się różni inni ludzie, którzy po prostu zaczynają dopiero korzystać z tej wymiany. No i mają problemy, później piszą gdzieś tam po forach, po telegramach, o, a dlaczego nie mogę kupić tego, a dlaczego nie mogę kupić tego, a czemu moja transakcja jest od dwóch godzin pending. O tym wszystkim Wam dzisiaj powiem, także jeżeli chcecie dawkę takiej naprawdę konkretnej wiedzy praktycznej, to zapraszam. I jeszcze tylko taka dygresja kolejna, sorki za problemy techniczne ostatnim razem, natomiast no szukam nowego komputera, że tak powiem, nowego laptopa, bo z tym starszym są pewne już problemy i no niestety czasem mi tutaj przegrywa, y, przerywa w nagrywaniu tak naprawdę. I takie półsekundowe, sekundowe zrywki są w tym filmie, ale nie chcę mi się już potem dogrywać tych słów, które tam gdzieś brakuje. Myślę, że każdy z Was jest na tyle mądry, żeby sobie z kontekstu wyłapać wszystko, co mam do powiedzenia i jakoś to zrozumiecie i wybaczycie te problemy. Dobra, zostawimy to.
Jeżeli chcecie dowiedzieć się bardziej szczegółowo o tej giełdzie, czyli dlaczego ona jest bezpieczna, jak dodawać tutaj płynność do tej giełdy, jak możecie na tej giełdzie zarabiać, nie tylko wymieniać tokeny, nie tylko to, o czym ja dzisiaj będę mówił, ale jak możecie zarabiać na tej giełdzie, to polecam chociażby Piotra Misiurka, on tutaj ma film o tej giełdzie Uniswap oraz Portfel Kowalskiego również o tej giełdzie ma film, także zapraszam do tych filmów. Mam nadzieję, że nie zapomnę porzucić, podrzucić ich linków w opisie tego materiału. A my dzisiaj zajmiemy się konkretami. Zacznijmy od tego, jaka opcja nas interesuje na giełdzie. Uniswap jest to giełda zdecentralizowana. Giełda zdecentralizowana, która pozwala na wymianę tokenów E R C dwadzieścia. Z tego co wiem, to tylko E R C dwadzieścia za pomocą smart contractu. Czyli macie smart contract, wchodzi tam wasze na przykład Ethereum, wchodzi tam B A T od kogoś, czy tam, nie wiem, jakaś inna kryptowaluta oparta na E R C dwadzieścia i dokonuje się po prostu zamiana. Zamiana po przeważnie bardzo dobrej cenie, średniej rynkowej. Czasem ta cena jest troszkę większa, czasem ta cena jest troszkę mniejsza od tej średniej rynkowej. Wszystko w zależności od tego, jak duża jest płynność na tej parze walutowej. Jeżeli płynność jest duża, no to będziecie mieli ok cenę, czyli zbliżoną do średniej, że tak powiem, rynkowej. Natomiast jeżeli będzie na tej parze walutowej płynność trochę mniejsza, no to ta cena może skakać, ale żeby zapomnie-, żeby zapobiec temu skakaniu, są pewne mechanizmy zaimplementowane na tym, na tej giełdzie, o którym Wam dzisiaj powiem, które tak naprawdę zabezpieczą Was przed tym, żebyście nie, nie kupili jednego tokena po cenie powiedzmy stu satoshi, a drugi token tej samej pary walutowej kupujecie po dwieście satoshi, tak? Czyli macie sto procent rozbieżności ceny, co może Was narazić na dużą stratę. No i są to mechanizmy, które tego, e, pilnują jakby. Przeważnie, czego Wy będziecie tutaj szukali, jeżeli chodzi o, e, kupno kryptowalut, tak naprawdę wymiany, bo jak widzicie, tu jest swap, czyli zamiana. Tutaj nie ma nazwy trade, jak na każdej innej giełdzie. Tutaj macie swap, bo dokonujecie zamiany jednej kryptowaluty na drugą. Tak naprawdę jest to zwykły handel, bo pła-, bo płacicie jeszcze prowizję, ale jest to nazwane tutaj swapem i trzymajmy się nazwy, że jest to wymiana jednej kryptowaluty na drugą. Dobra. Tak jak mówiłem, na tych wszystkich four chanach, Redditach i tak dalej często znajdują się tam kryptowaluty, które mają małą płynność, które są na małej ilości giełd i często właśnie one trafiają na różne giełdy zdecentralizowane. Zaczniemy sobie dzisiaj od Uniswapa. Powiem Wam jeszcze w przyszłości, myślę o I D E X-ie, bo tamta giełda jest troszkę bardziej skomplikowana. Na razie zostańmy przy Uniswapie. Czyli będziecie potrzebowali tej giełdy uniswap kropka exchange w wersji drugiej, jak tu widzicie, lub w wersji pierwszej.
Niektóre tokeny są tylko na wersji pierwszej, niektóre tokeny są tylko na wersji drugiej. Większość tokenów, która jest na wersji drugiej, istnieje na pierwszą, ale w drugą stronę spotkałem się już tak, że, że czasem tych tokenów brakuje i musicie się tutaj przełączyć. Ja się przełączę, jest to po prostu troszkę starszy interfejs, troszkę mniej tych opcji tutaj jest i musicie się między wersją pierwszą i drugą łączyć osobno swoim portfelem. Widzicie, ja tu nie jestem połączony ze swoim portfelem, natomiast na tej wersji drugiej jestem połączony portfelem. Jakim portfelem możecie zapytać? Portfel jest to najlepiej MetaMask, czyli wchodzicie sobie na Chroma lub na Brave'a, wchodzicie sobie w rozszerzenia, tutaj po prawej macie, co mi się to stało? No nieważne, tam gdzieś macie w ustawienia rozszerzenia lub wpisujecie sobie po prostu w Google MetaMask Chrome, tak, najprościej rzecz ujmując, dodajecie sobie te rozszerzenie, tworzycie sobie tu konto, no i macie po prostu portfel do przechowywania tokenów E R C dwadzieścia. Widzicie, ja tu mam niecałe cztery E T H na tym portfelu. Te konto służy mi typowo do tego, żeby robić te zabawy z tymi takimi rodzynkami. Widzicie, dzisiaj próbowałem sobie, znowu tutaj miała iść kolejna pompka i ta pompka poszła o prawie sto procent. Była szansa zarobić sto procent, natomiast nie udało mi się tych tokenów wymienić. Natomiast wczoraj Wam pokażę, o widzicie, wysłałem jedno Ethereum, e, na giełdę, gdzie, gdzie miała być akcja, wysłałem i później zgarnąłem z tego jeden przecinek dwadzieścia jeden Ethereum, sześćdziesiąt, no pięćdziesiąt dolarów do przodu w ciągu dosłownie, widzicie tutaj, e, pięćdziesięciu minut, odkąd dostałem informację, na jakiej giełdzie, wysłałem, zamieniłem, sprzedałem i tak dalej, i tak dalej. W pięćdziesiąt minut, pięćdziesiąt dolarów, myślę, że było warto. Także tworzycie sobie MetaMaska, na tego MetaMaska wysyłacie Ethereum. Normalnie tak jak robicie to zawsze, czyli kupujecie Ethereum, nie wiem, na giełdzie albo już macie kupione te Ethereum. MetaMask Wam pokazuje tutaj, e, wasz, normalnie wasze konto, wasz adres publiczny. Na ten adres wysyłacie MetaMaska i macie go tutaj gotowego. Super. W tym momencie, jeżeli podłączycie tego MetaMaska do Uniswapa, czyli wejdziecie sobie na Uniswapa, tu będziecie mieli przycisk Connect Wallet czy coś takiego, podłączacie go i ta giełda ma dostęp, ale tylko wizualny oczywiście, do tych waszych kryptowalut. Czy ona widzi, ile tych kryptowalut macie tutaj na swoim koncie, ale nie bójcie się, że ktoś wam wyśle z portfela bez waszego pozwolenia, że tak powiem, te kryptowaluty. Wy musicie przy każdej takiej zamianie potwierdzić później tą transakcję, więc tutaj się nie bójcie, że ktoś wam zgrzytnie waszą kasę. Dobra. I żeby zamienić sobie jakąś kryptowalutę na jakąś, przechodzicie na zakładkę Swap. Ona jest chyba podstawowo wybrana. Wybieracie tutaj te wasze Ethereum i klikacie Select Token. Szukacie tokena, szukacie tokena, który was w danym momencie interesuje. Może to być jakiś, nie wiem, G N O, czymkolwiek to jest, tak? W tym momencie wpisujecie ilość Ethereum, którą chcecie zamienić na ten token G N O. Powiedzmy, że będzie to zero przecinek jeden Ethereum.
Widzicie, że dostaniecie za to niecały jeden token G N O. To jest jakiś drogi token akurat, yy, trafiłem. Jego aktualna cena, po której byście zamieniali tą jedną dziesiątą Ethereum na ten jeden G N O, wynosi tyle, tak? Zobaczcie, tutaj możecie sobie jeszcze kliknąć. Jeżeli chcielibyście w drugą stronę to zamienić, no to musicie zapłacić taką kwotę. Dobra, no i wystarczy, że tak naprawdę klikniecie swap. Dostaniecie tutaj jeszcze wszystkie informacje, czyli, czyli ile G N O za, jeden, za jedno Ethereum, ile wy dostaniecie minimalnie, bo zobaczcie, tutaj była ta ilość troszkę inna, dziewięćdziesiąt sześć, a tutaj macie dziewięćdziesiąt pięć, widzicie? Wszystko spowodowane jest to, że będziecie musieli opłacić prowizję i fee, liquidity provider fee. Prowizję dla osoby, która udostępnia wam tą zamianę. Dla osoby, która ma już kupione te G N O na swoim koncie, wrzuciła je do poola na tej giełdzie Uniswap i dzięki tej osobie możecie te wasze kryptowaluty zamienić, czyli wasze Ethereum na te G N O, które jest w tym poolu udostępnione przez jakąś osobę. I ta osoba zarabia właśnie na tych prowizjach przez udostępnianie jakby handlu na danej parze walutowej, tak? Ale tak jak powiedziałem, ja nie będę tutaj o poolach dzisiaj rozmawiał. Idźcie do Piotrka, idźcie do, do Kowala, tam macie więcej informacji na ten temat. Dobrze, więc widzicie, że dostaniecie taką wartość za takie Ethereum. Kliknąłbym teraz Confirm Swap, a nawet to kliknę, bo tutaj się jeszcze nic nie stanie. Kliknę tu i dostaję, dostaję, widzicie tutaj informację z MetaMaska, żebym potwierdził tą transakcję. Oczywiście ja tego teraz nie będę potwierdzał, bo nie chcę tej kryptowaluty, nie wiem co to jest, wybrałem to całkowicie losowo. Ale tu mam takie ciekawe informacje jak ile zapłacę Ethereum z gas fee, czyli z prowizją, którą muszę zapłacić za sam transfer i ile płacę właśnie za tą prowizję. Możecie powiedzieć, czemu masz taką dużą prowizję, czemu to jest aż dolar jedenaście? Ano dlatego, że ja przy takich pompkach, tak jak mówiłem, mam ustawione największą prowizję, żeby jak najszybciej doszło do tej zamiany. W tym momencie, żebym dostał po prostu jak najlepszą cenę, kiedy dowie się już o takiej akcji więcej osób. Jeżeli chcecie jednak mieć mniejszą prowizję, bo nie ma żadnej pompy na tej kryptowalucie, jest to po prostu, e, jakaś kryptowaluta, którą chcecie posiadać na jakiś dłuższy etap czasu, więc nie zależy Wam za bardzo, czy ona dojdzie Wam za, na portfel za trzy minuty, za godzinę, czy jutro tak naprawdę. Klikacie sobie Edit i wybieracie na przykład prowizję powoli. I tu zapłacicie już tylko sześćdziesiąt centów. I będzie to szło około jedenastu minut na Wasz portfel. Jeżeli chcecie średnią cenę, sześćdziesiąt siedem centów, to będzie to trwało trzy minuty. No jeżeli to ma być szybko, czyli tak naprawdę w kolejnym praktycznie bloku Ethereum, zapłacicie osiemdziesiąt siedem centów i potrwa to około trzydziestu sekund. Więc wybieracie sobie, klikacie zapisz i widzicie już, że ta wartość się tutaj zmieniła. Jeżeli chcecie faktycznie dokonać takiej zamiany, klikacie potwierdź i widzicie, i będziecie tutaj widzieli, ja sobie to odrzucę, I będziecie widzieli tutaj, że ta transakcja jest pending, czyli oczekująca, i będziecie mogli przejść stąd do Etherscanu, gdzie Wam pokażę już faktycznie, jak ta wasza transakcja, jak dochodzi do tej waszej transakcji, czyli jaki czas temu ona wpadła jakby do, do blockchainu, czy już ma jakieś potwierdzenie, czy nie ma potwierdzenia, czy ta wymiana się udała. To też jest bardzo ważna informacja, o której Wam chcę tutaj powiedzieć. Tak jak powiedziałem, istnieje na tym Uniswapie płynność. Mówiłem też wcześniej, że na niektórych parach walutowych ta płynność jest mniejsza, z racji tego, że jest to jakiś mniejszy token z mniejszym wolumenem i mniej osób chce go po prostu udostępniać do wymiany. Więc jeżeli są jakieś takie pompki na mniejszych kryptowalutach, to nie możecie sobie tutaj wpisać trzy E T H, dostaniecie tutaj tyle i będziecie się cieszyć, tak? No nie, nie jest to tak, bo widzicie nawet, że cena bardzo się będzie różniła, nawet o dziesięć procent, jeżeli chciałbym kupić tego G N O za trzy Ethereum naraz. Bo nie ma po prostu na tej parze walutowej płynności. Jeżeli takiej płynności nie ma, to możecie dostać na Etherscanie taką informację, że wasza transakcja jest failed. Oznacza to, że po prostu nie było płynności. Smart contract próbował wymienić trzy Ethereum na te dwadzieścia sześć G N O, ale no sorry, nie spika nam się to, tak? Nie ma takiej opcji, nie mamy takiej płynności i różnica po prostu cenowa, którą tutaj byś uświadczył, jest gościu większa niż tą, którą pozwalasz tak naprawdę. O czym mówię? Jeżeli chcecie kupić daną kryptowalutę, tak jak powiedziałem, po w miarę konkretnej cenie, to ustawiacie sobie tutaj tak zwany set slippage tolerance. To jest tolerancja rozjazdu ceny w momencie, kiedy wy klikniecie ten przycisk swap. Czyli według tego, co ja tutaj ustawiłem, co jest tak chyba z defaultu ustawione, cena może się różnić maksymalnie o pół procenta od momentu, kiedy ja potwierdziłem tą wymianę. Jeżeli cena w momencie zamiany tego mojego Ethereum na G N O podrosłaby bardzo o pięć procent, to też będziecie mieli sfailowaną tą transakcję wymiany, gdyż to, co wy chcieliście, nie spełniło się, czyli że rozjazd tej ceny w momencie, kiedy wy zamienialiście te Ethereum na G N O, jednak było wyższe niż te pół procenta. I to jest ten mechanizm, który zabezpiecza przed wtopieniem tutaj większych pieniędzy. To, co mówiłem na początku, że wymieniacie jeden token G N O powiedzmy za sto satoshi, a drugi token G N O po prostu jest udostępniany po dwieście satoshi, tak? No to już macie sto procent różnicy i tutaj by pewnie pisało price impact około stu procent, tak? Natomiast wy chcecie, żeby ta zmiana ceny, ta różnica ceny między tym, co widzicie tutaj, a tym, co faktycznie dostaniecie na portfel, wynosiła maksymalnie pół procenta. To jest bardzo ważne, żeby czasem sobie tutaj nie wpisać e, dziesięć procent czy tam dziewiętnaście procent i, i wiecie, i będziecie grubo, grubo w plecy z waszą, z waszą kasą i zamiast tutaj tych, y, dwudziestu sześciu G N O nagle za te trzy Ethereum otrzymacie pięć G N O. Także bardzo na to uważajcie. Tak jak tu jest jeszcze napisane, sprawdź Uniswap V jeden, czy tam nie ma lepszej ceny. Bo te pule, z tego co ja wiem, są osobne dla Uniswap w wersji drugiej i Uniswap w wersji pierwszej. Więc czasem na tym pierwszej wersji i drugiej wersji możecie mieć troszkę inną cenę. I tu jest jeszcze na dole taka informacja jak deadline, czyli jak długo ta transakcja może próbować, jak ten długo smart contract może próbować spiknąć tą waszą kryptowalutę, e, z tą drugą parą, tak, którą chcecie wymieniać, czyli jak długo on ma szukać tego G N O po tej danej cenie, e, przed tym, aż do tej transakcji jednak nie dojdzie. E, przy czym jest ważne tutaj jeszcze taka krótka informacja, że prowizję, czyli te sześćdziesiąt centów, pięćdziesiąt centów tego dolara i tak zapłacicie i tak jakby do tego, yy, i tak stracicie i tak to zostanie odjęte z waszego portfela. Dlaczego? No bo jakby smart contract został opłacony i doszło już do tej akcji, tak? Doszło już do tej akcji, reakcją tej akcji było to, że jednak nie doszło do tej transakcji, natomiast próba była wykonana, no i niestety, ale musicie zapłacić ten gas fee cały i, i jakby zapłacić tutaj opłatę transakcyjną po prostu za próbę i tak wykonania tej transakcji. Więc tutaj się nie zdziwcie, że te pół dolara wam sprzątło z portfela, a jednak i tak nie doszło do tej zamiany. Ok, to jest większość tak naprawdę, o czym chciałem tu wam powiedzieć w tym temacie, w takich zagwozdkach. Jeszcze jedna bardzo, bardzo ważna rzecz. Jak klikacie sobie tutaj na wybór kryptowaluty, zobaczcie, co tu jest napisane. Search name or paste address. Czyli wyszukaj po nazwie, czyli nie wiem, tutaj widzimy jakąś kryptowalutę A M N i OK. Lub wpisz adres smart kontraktu, aby ręcznie dodać jakąś kryptowalutę. Często tych, tak jak mówię, rodzynków nowych kryptowalut nie ma tutaj na tej liście i możecie po prostu dodać te kryptowaluty ręcznie. I będzie Wam wtedy, jak wpiszecie tutaj adres smart kontraktu, jak, jak to wyszukać, ok, już Wam pokazuję, bo pewnie część osób nie wie. Etherscan Kowal. To jest akurat Kowalski token. No i Kowalski token ma tutaj adres kontraktu, smart kontraktu, na którym zdeployowana jest ta jego kryptowaluta Kowal, tak? Więc w tym momencie, jak Wy wiecie, jak, jaki smart contract, jaki adres smart kontraktu ma ta kryptowaluta, którą chcecie tam dodać, klikacie sobie tutaj kopiuj, wchodzicie na tego Uniswapa, wklejacie to po prostu. O, widzicie, wyszukałem Wam Kowale.
Wyszukało Wam Kowale i możecie sobie teraz zamienić Ethereum na Kowale. Oczywiście tutaj jest napisane, że nie ma płynności na tej parze walutowej, ale jest ten Kowal tutaj dodany. A wcześniej był taki problem, że na tej liście tego Kowala byśmy nie znaleźli, bo po prostu on tam nie jest przez Uniswapa dodany. Więc jeżeli nie widzicie tutaj jakiejś kryptowaluty, wejdźcie, wpiszcie sobie smart contract, skopiujcie, wklejcie go tutaj i na pewno tą kryptowalutę tutaj znajdziecie. Jeżeli nie na V dwa, to może na V jeden. To jest taka jedna ważna rzecz, z którą bardzo dużo osób ma problem. Mm, jeszcze są takie pytania często zadawane. No dobra, zamieniłem sobie te Ethereum na tego G N O, czy co my tam wcześniej próbowaliśmy zamienić. Gdzie te G N O będę miał? No będziesz je miał normalnie na MetaMasku. Tutaj jak wejdziesz sobie na MetaMask, wejdziesz sobie na menu, to możesz tutaj dodać token. Klikasz dodaj token i albo wpisujesz po nazwie, i widzicie, jest tutaj ten cały G N O, albo normalnie wpisujecie sobie tak samo smart contract. Zaznaczacie te G N O, klikacie dalej. Pokazuję Wam, ile Wy tych G N O macie na koncie, ja mam zero, no i ok, tak? Klikacie dodaj token i widzicie, że te G N O jest dodane i możecie później sobie tutaj na tej waszej liście tokenów normalnie widzieć, ile macie danego, e, danego tokena na portfelu. Więc to jest jeszcze bardzo, bardzo ważna informacja. I to jest fajne w tym, że tak jak mówię, cały czas te kryptowaluty, czy to Ethereum, czy te G N O macie na swoim portfelu i nikt nie ma dostępu do tych waszych kryptowalut. Wszystko odbywa się to za pomocą smart kontraktu, czyli wasza kryptowaluta wchodzi, druga kryptowaluta wchodzi, dokonuje się zamiana i wy macie z powrotem tą kryptowalutę na portfelu w bezpieczny sposób, przeważnie po bardzo dobrej cenie. Uważajcie jednak, tak jak mówię, jeżeli kryptowaluta ma małą płynność, to próbujcie zamieniać nawet dziesięć, jeżeli chcecie dokonać powiedzmy transferu jednego Ethereum na jakąś kryptowalutę, to zacznijcie sobie od, nie wiem, od zero przecinek dwa E T H zamiany. Jeżeli to przeszło, spróbujcie zero przecinek trzy E T H. Jeżeli to przeszło, dopiero dobicie do zero przecinek pięć E T H, tak żeby mieć to jedno Ethereum całe zamienione, bo tak jak mówię, może być problem taki, że jeżeli wpiszecie sobie od razu zamianę jednego Ethereum na jakąś kryptowalutę, to dostaniecie informację, że sorry memory, ale nie doszło do tej wymiany, bo nie było takiej płynności, cena za bardzo się rozbiegała według tego, co ty tutaj wpisałeś. No i niestety, ale do tej transakcji nie doszło, a prowizję i tak zapłaciłeś. Dobra, to by było na tyle. Z tych jeszcze zakładek to mówię, no możecie wysłać te Ethereum po prostu do jakiegoś innego adresu, jak portfel po prostu taki działający, ale to samo możecie robić z MetaMaska. No i tu jest zakładka jeszcze pool, możecie być ten liquidity poolem całym, ale ja nie jestem i tak jak mówiłem, o tym nie będę się tutaj rozwodził, bo są inne filmy super, które to tłumaczą, więc zapraszam do tych, do tych tutaj mm, twórców.
Mam nadzieję, że rozwiałem wszystkie tutaj wątpliwości. Tak, można podpiąć na przykład do MetaMaska jeszcze Ledgera, można podpiąć jakiś inny portfel i tak samo go skojarzyć z Uniswapem. Niekoniecznie może być to MetaMask, natomiast wydaje mi się, że MetaMask jest najprostszy, najszybszy i najłatwiej jakby do tych transakcji dochodzi i najszybciej to po prostu zrobić. Dobra, jeżeli ten film wydawał Wam się pomocny, ciekawy, to zostawcie łapkę w górę, zostawcie jakiś komentarz, chociażby dla statystyk i widzimy się w następnym materiale na kanale. Cześć!